Cześć, dzisiaj zapraszam Was na film poświęcony moim zapachom, moim perfumom, czyli film, o który pytałyście, ale ja też stwierdziłam, że w sumie dawno nie nagrywałam takiego filmu, znaczy jakiś czas już temu pojawił się taki film na moim kanale, ale wiele się zmieniło, więc stwierdziłam, że przyjdę do Was z takim update'em, opowiem Wam, co mam fajnego i będą tutaj zapachy i droższe, i tańsze, więc w sumie z każdej półki cenowej, no może nie z każdej, ale <laughs> prawie z każdej półki cenowej. <clears throat> I właśnie zaraz Wam opowiem, co mi się sprawdza i co Wam polecam. Także co, zacznę po prostu od takich, które najbardziej lubię, nie będziemy lecieć cenami. I pierwszy zapach, który bardzo uderzył w moje gusta, to jest zapach z Hugo Bossa Woman. Taka podstawowa nazwa, podstawowy kartonik według mnie i podstawowa buteleczka. I wydaje mi się, że to są takie perfumy, które będą się bardzo wielu dziewczynom podobały, bo zapach jest taki dosyć uniwersalny i do tej pory faktycznie on się podoba wszystkim. Ja Wam opiszę go oczywiście na tyle, na ile ja go czuję, a to jest taki przepiękny, dosyć kobiecy zapach, ale nie z tych takich określanych jako kobieco-seksowny, czyli taki gryzący trochę w gardło, tylko taki świeży, z nutką, nie wiem, tak mi się kojarzy z takim bardziej zapachem na co dzień. I co najbardziej lubię, jeśli chodzi o ten zapach, to jest trwałość. On jest po prostu niesamowicie trwały, zarówno na mojej skórze, jak i również na ubraniach, więc tutaj możecie spokojnie kupować ogólnie te zapachy z Hugo Bossa, bo one po prostu są takie doskonałej trwałości. I ja ten zapach kupiłam w drogerii Super-Pharm. Czasami są tam naprawdę świetne promocje, jeśli chodzi o zapachy, więc ja Wam polecam Super-Pharm. Rzadko tam zaglądam, ale pod względem perfum uważam, że naprawdę możecie tam dostać zapachy w bardzo, bardzo dobrych cenach. I jeśli jesteście ciekawi tej ceny, to ja mam tutaj 90 ml, za które zapłaciłam około 150 zł. Natomiast one są bardzo wydajne, bo po prostu są tak intensywne, że nie musicie się oblewać nimi, tylko po prostu wystarczy kilka psiknięć, ale ceny są bardzo różne na internecie. No i teraz Wam powiem, co w tych perfumach jest. Kategoria to są perfumy kwiatowo-owocowe i takie mi chyba faktycznie najbardziej pasują, bo nie są za słodkie, nie są za świeże, za bardzo kwiatowe, tylko takie właśnie zrównoważone jak dla mnie. I to są, jeśli chodzi o nuty, to tutaj jest mandarynka i mango. Nuty serca to jest korzeń fiołka i frezja i baza to jest ekstrakt z białego cedru i drzewo sandałowe. Więc tworzy to taki przepiękny, raczej dzienny zapach, niż jakoś super wieczorowy, ale ja bym go na randkę również chętnie użyła. Jest taki troszkę dyskretny, taki troszkę bliżej ciała, ale po prostu jest przepiękny.
I drugi zapach, który mi się tak super podoba i jest z bardzo podobnej półki cenowej, to jest zapach Guess Dare, tak się nazywa. I uważam, że to są jeszcze takie z, powiedzmy, tej średniej półki cenowej, troszkę droższe, ale jeszcze nie takie bardzo drogie. I tych perfum również nie kupiłam w perfumerii, w Douglasie czy w Sephorze, tylko kupiłam je w Rossmannie i też w momencie, kiedy oczywiście były na promocji, więc tutaj za 50, to jest bodajże tak 50, zapłaciłam 100 zł. I to jest zapach bardzo podobny do tego poprzedniego, pod takim względem, że on również jest dosyć intensywny i też jest takim zapachem, ten był, bardziej bym chyba powiedziała, że jest dziewczęcy niż kobiecy, ale też taki raczej dzienny, tak, z taką nutką lekkości i też taki dosyć uniwersalny. Jeszcze jeśli chodzi o tego Guessa, to wydaje mi się, że oni ogólnie mają swoje nuty takie dosyć uniwersalne i troszkę powtarzalne w tych kolejnych swoich wydaniach perfum, ale to jest coś takiego, co się naprawdę prawie wszystkim podoba, więc to mówię oczywiście jako pozytywną rzecz. No i jeśli chodzi o tego Guessa, już Wam mówię, jakie są nuty zapachowe. Ten zapach jest z kolei kwiatowo-drzewno-piżmowy. No więc ten jest właśnie taki troszkę bardziej niecodzienny niż ten poprzedni, ale też raczej z tych dziennych dla mnie, chociaż ten też z powodzeniem użyłabym na wieczór, no bo te zapachy są właśnie takie troszkę uniwersalne dla mnie obydwa. Są bardzo przyjemne i na dzień, ale też gdzieś tam na jakieś wyjście z chłopakiem też spokojnie bym go użyła. I tutaj, jeśli chodzi o nuty głowy, to jest kumkwat. Akurat nie wiem, jak to pachnie, ale jest też kwiat cytryny, kwiat gruszy. W nutach serca jest kaktus, dzika róża, jaśmin i bazą jest piżmo, nuty drzewne i kokos. Więc jak widzicie, troszkę kwiatów, troszkę owoców, no i te nuty drzewne i kokos naprawdę tworzą fantastyczne połączenie. I to też są perfumy, które w większości osobom się podobają. Dalej będzie już coś, co na pewno nie spodoba się wszystkim. Półka cenowa dalej podobna, czyli nie jakoś super drogie, ale też nie z tych najtańszych. Ja za nie zapłaciłam 100 zł za 30 ml w Douglasie, ale to było z okazji walentynek, bo one na pewno są droższe, ale też gdzieś tam na internecie na pewno można kupić je taniej. Taniej i mowa tutaj o perfumach Ariany Grande, takich właśnie słodkich, różowych i to są bardzo słodkie perfumy. No to jest sama słodycz, ale to nie jest taka słodycz pudrowa, tak jak jakieś cukierki, które Was tu gryzą po prostu w gardło, tylko to jest taka słodycz bardziej owocowa, Chociaż gdzieś tam czuć też takie bardziej cukierkowe nuty, ale właśnie one nie są takie duszące, przynajmniej jak dla mnie. Ja bardzo, bardzo dobrze się czuję w tych perfumach. Po prostu uwielbiam tą słodycz i bardzo sobie je oszczędzam. W zasadzie to chyba już mi zostało na jedno psiknięcie. Tutaj również jestem zadowolona z trwałości. W zasadzie ja już wyeliminowałam z mojej kolekcji te zapachy, które były nietrwałe. Ja mam suchą skórę, więc też na takiej atopowej skórze te zapachy nie będą się tak dobrze utrzymywały jak na skórze normalnej. Dlatego ja mam z tym problem i często zapachy po prostu się nie trzymają na mojej skórze. Ale czasami się nie trzymają ani na mojej skórze, ani na ubraniach, co już w ogóle jest, wiecie, porażką. Natomiast ten zapach to jest kolejny zapach, który naprawdę bardzo ładnie się utrzymuje, pomimo że to jest zapach gwiazdy, a o tych zapachach raczej się mówi, że nie są za bardzo trwałe. Tak patrzę, kto wyprodukował, ale dobra, zaraz Wam powiem, jakie są nuty. One się dokładnie nazywają Sweet Like Candy, no bo są właśnie takie cukierkowe, takie dosyć słodkie. Słodki zapach dla romantycznej kobiety do używania na co dzień. I tutaj jest gruszka, bergamotka, jeżyny, czarna porzeczka, jaśmin, bita śmietana, plumeria, hibiskus, wiciokrzew, wanilia i kaszmir. Czyli czujecie już po tym składzie, że one faktycznie będą dużo słodsze. No ale tak jak mówię, super mi się podobają. I teraz, słuchajcie, przejdę do perfum naprawdę bardzo taniutkich, które też bardzo mi odpowiadają. To są perfumy z Lidla, Suddenly Diamonds. Taka trochę kontrowersyjna sprawa, bo one są bodajże odpowiednikiem perfum Orange od Hugo Bossa. I nie jest to podróbka, no bo jak widzicie, jest inna nazwa, inne opakowanie, są oczywiście podobne. Tak naprawdę to podobieństwo jest oczywiste, jeśli chodzi i o buteleczkę, i też o zapach. Tak, one się nazywają Suddenly Diamonds, bo tak spojrzałam, ale jest pomarańczowy napis. <laughs> Tak jak właśnie przy tych oryginalnych one się nazywają Orange. I powiem Wam, że no podróbka to nie jest, one są po prostu inspirowane, więc jakby dla mnie są dopuszczalne jeszcze do użytkowania. Kosztują naprawdę grosze i ja się nimi zainteresowałam, ponieważ bardzo dużo dziewczyn mówiło o tych perfumach, które są odpowiednikiem Diora. Mi ten zapach nie do końca pasuje, więc wzięłam te i te są po prostu przeboskie. Szczerze Wam powiem, że one się nie utrzymują tak doskonale jak te poprzednie, które Wam pokazałam, ale moim zdaniem, jak na to, że one kosztują 10-15 zł, to one się bardzo ładnie utrzymują, bo potrafią spokojnie wytrzymać kilka godzin, gdzie czasami perfumy dużo droższe też <laughs> wytrzymują u mnie kilka godzin, więc jakby wiecie, jak najbardziej jest to dla mnie w porządku trwałość za te 10-15 zł. Ja już Wam tu nie pokażę takich nietrwałych perfum, bo wszystkie albo pozużywałam, albo komuś oddałam. W przedostatnim denku albo ostatnim chyba też były dwa flakony perfum, więc jakby tutaj pokazuję Wam samych takich ulubieńców. To Suddenly Diamonds To jest już bardziej taki kobiecy zapach, to znaczy tamte też były kobiece, ale ten jest bardziej już nie taki może dzienny. Trochę mi się kojarzy z jesienią, bo jest taki trochę otulający, no ale też jest przepiękny. I tutaj dziewczyny nuty, to jest w ogóle kwiatowo-owocowa kategoria i tak jak mówiłam, tego u mnie jest najwięcej. I nuty zapachowe to jest czerwone jabłko, kwiat pomarańczy, białe kwiaty, cynamon, drzewo sandałowe i wanilia. I jak widzicie tutaj już właśnie, tak jak mówiłam, one są troszkę takie bardziej wieczorowe. Na pewno dla niektórych one będą za delikatne, ale ja właśnie nie lubię takich bardzo perfum, które tak bardzo dają po nosie. Więc jeśli szukacie czegoś troszkę na wieczór, trochę takiego jesiennego, takiego lekko mocniejszego, ale jeszcze nie takiego bardzo uderzającego, no to ten zapach będzie dla Was bardzo fajny. I słuchajcie, ostatnie pełnowymiarowe perfumy, jakie mam, to jest Nike Woman Five Elements. I ja jestem zachwycona tym zapachem. Generalnie jeśli chodzi o tańsze zapachy, bo to już jest też tańszy zapach, no to uważam, że Nike robi bardzo fajną robotę. Ja mam akurat te białe perfumy i one są bardzo popularne. Bardzo dużo moich koleżanek je miało, moja ciocia je miała, bo właśnie tak sobie rozmawiałyśmy kiedyś. No i powiem Wam, że przede wszystkim tutaj trwałość jest naprawdę bardzo zaskakująca. To są jedne z trwalszych perfum, jakie miałam. Koszt to jest chyba maksymalnie do 100 zł, ale to jest setka, to jest w ogóle, to jest 150 ml, przepraszam. To jest ogromna butla, a one są bardzo często w Rossmannie czy w Hebe w promocji. Ja to w ogóle dałam chyba za nie jakieś 40-50 zł, coś takiego, więc one naprawdę nie są drogie. Zapach jest taki trochę sportowy, kobiecy i świeży, ale no taki z nutką sportu, taka sportowa kobiecość, jeśli wiecie o co mi chodzi. I zaraz zobaczymy, z czym one są. Tutaj nadal to jest owocowo-kwiatowy zapach. I jest definiowany jako zapach dla kobiet młodych, niezależnych. No bo właśnie on jest taki właśnie bardzo dzienny, ale z taką tą nutką świeżości, bardzo mi się podoba. Tutaj mamy truskawkę, malinę, mandarynkę, zmieszane z jaśminą, różą i lilią. I powiem Wam, że w ogóle nie czuć tutaj tych owoców, bo naprawdę w ogóle bardzo mało jest tej słodyczy, o tak bym powiedziała. Więc jakby to połączenie czyni ten zapach dla mnie takim mniej słodkim. No ale właśnie bardzo mi się też podoba. Tutaj mamy też paczulę, piżmo, także słuchajcie, jeśli chcecie jakiś tańszy zapach, to polecam Wam zainteresować się tymi Nike'ami, no bo jakościowo są bardzo fajne. One się oczywiście nie rozwijają jakoś szczególnie na skórze, jak jakieś drogie perfumy, ale mówię, że z trwałości dziewczyny na pewno będziecie tutaj zadowolone.
I ostatnie perfumy, jakie mam, to są perfumy, które ja dostałam, żeby Wam pokazać. Jest film na moim kanale o tych perfumach, więc ja go po prostu podlinkuję, nie będę za dużo tutaj mówiła, bo tam opisuję każdy ten zapach, mówię skąd zamówić, jak zamówić i to są po prostu takie 10 ml buteleczki, ale to są bardzo mocne perfumy i po prostu też o takich bardzo wyjątkowych zapachach, ponieważ to są zapachy niszowe z marki Unique. Ja mam tutaj trzy zapachy, które najbardziej mi się spodobały, pozostałe oddałam mamie i cioci. I powiem Wam, że naprawdę to są zapachy, których wasz nos nie rozpozna, że tak powiem. No bo tamte, no to jednak są takie zapachy trochę powtarzalne, które może gdzieś czułyście, może gdzieś czułyście coś podobnego, ale tutaj, no wiadomo, to są perfumy niszowe i one są niesamowite, zarówno moja mama, jak i moja ciocia bardzo się nimi zachwycają, są bardzo trwałe, ale też są bardzo drogie. Ta subskrypcja, o której mówiłam tam, jest fajnym rozwiązaniem właśnie w tamtym poprzednim odcinku, który Wam podlinkuję. Więc słuchajcie, jeśli chcecie więcej posłuchać o tych perfumach, to po prostu zajrzyjcie do tamtego filmu, tam mówię więcej, jeśli chodzi o te słodkie, malutkie buteleczki. No i słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, no to pamiętajcie o tym, żeby dać znać, zostawić po sobie jakiś ślad, czy komentarz, czy kciuk w górę, żebym też wiedziała, że oglądacie, że jesteście. Także dziękuję i